Teraz stołówkę, teraz musimy coś zjeść, a dopiero później pochodzimy sobie jeszcze do muzeum.
No.
Chcemy iść i tak dalej.
I ksiądz, że tak powiem, to jest otwarte archiwum codziennie, czy w jakich godzinach to jest też?
Tak, informacja również w internecie, tam wszystkim na stronie internetowej.
Jest w internecie? Mhm.
Generalnie codziennie od poniedziałku do piątku, od 9 do 14, a przyjmowanie interesantów od 10 do pół do drugiej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w związku z tym, że z każdym się umawia, zapowiada, warunki tu są ograniczone, bo nie można tu za dużo ludzi nie skorzystają.
Rozumiem, tak. No tak. Mhm.
A druga sprawa, nieraz też pracuję w terenie, muszę gdzieś wyjechać służbowo, teraz mnie nie było 2 dni, archiwum było nieczynne.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
Jak jestem, to jest czynne. Umawiam się i wtedy czekam.
Mhm. Rozumiem, dobrze. Czyli na Vereinbarung tutaj.
Tak. I co roku od 2003 roku wzrasta liczba korzystających. Coraz więcej. Nie ma tak, żeby gdzieś było jednak wyżej, mniej, żeby tak robić, to idzie do góry cały czas.
Po prostu ludzie
Co roku.
Mhm.
Tak.
wiedzą, jest takie.